Frankowski. Poszukał Brożka, nie ma spalonego, jest okazja, pora na pole karne, Brożek, to może będzie wyrównanie, pociągnął!
Żanów, dzielnica krakowskiego miasta. Teraz nasz czas nastał, zobacz jak ja nadzieję. Biała gwiazda się rozrasta. Działania dobrych chłopaków, którzy nie znają słowa basta. Silne ręce ostre noże, to jest broń nasza. Zdobyta przez nas, każda barwa wasza. Okrzyk Rudy Gang nas nie przeraża, ale nas śmieszy.
Dwójka, Żurawski, jest niepilnowany Gorawski, do niego piłka, Gorawski, gol! Wreszcie, wreszcie! Pięknie. Znakomite dogranie Żurawskiego, zauważył, idealnie w tempo zagrał Gorawskiemu. Piękne zachowanie Żurawskiego, należy podkreślić, że
Właściwie przez arbitra. Marcelo. Łopociński za szybko, zabrakło komunikacji, mógł sobie pozwolić na przyjęcie piłki na klatkę piersiową. Marek Zieńczuk. Zieńczuk, dobra wrzutka, Sobolewski, gol! Radosław Sobolewski, Wisła prowadzi przy Reymonta jeden do zera.
No, trzeba powiedzieć, że Radkowi naprawdę ta bramka bardzo, bardzo się należała za tą rundę przede wszystkim, no, za ten cały sezon.
Kapitalne rozegranie tej akcji na lewym skrzydle przez Marka Zieńczuka. Dwa razy markował.
Frankowski do Żurawskiego, ależ pięknie Żurawski! Ależ to było cudowne! Ależ piękne! Najpierw przyjęcie piłki przez Żurawskiego na pierś, proszę na to spojrzeć. Kiedyś tak Dariusz Dziekanowski przyjmował piłkę na stadionie Widzewa w meczu Legii z Widzewem.
I uderzył! Tak, uderzył! Trafił właśnie uderzenie Mateje! No teraz się nalał miły. Mówiłem, że potrafi uderzył Zieńczuka na stadionie w Atenach i może twój głos będzie tutaj słychać, bo kibice piłki i tylko to odpuścić wszystko kibiców piłki szaleje. On tyle nadzieję, bo kibic, który wszystko stracone.
No, mówiliśmy, że wyżywają ten kryzys i zaczynają uporządkować grę. I to jest, o ja, o, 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 no to jest strzał na, na parę milionów, na parę milionów.
Przymierzył Jacek strzał marzeniem.
<laughs> Może być.
Opuści piłkarz Widzenia Artur Kulski.
Tylko Krawężnik nie Radka na Kazimierza, życzę zdrowia.
Jeszcze Dawidowski się za kibicami w polu karnym. No będzie ciężko, będzie nerwowo. Ale teraz cisza.